Jeśli nie odpowiada na Twoje wiadomości, wysyła Ci sprzeczne sygnały, nie odwzajemnia Twojego zaangażowania, tylko bierze i żąda, to znaczy, że to nie jest dla Ciebie osoba. Nie proś. Nie wymagaj, aby się zmieniła, zmienił. Nie goń. Zrób sobie odpoczynek. Zrób sobie przysługę i pozwól, aby ten statek zatonął. Dojrzały mężczyzna, kiedy gdzieś wychodzi, to mówi swojej partnerce, dokąd idzie, z kim idzie i o której wróci. Odzywa się w trakcie, nie dlatego, że ona go kontroluje, czy tego wymaga. Robi to, bo szanuje ją, szanuje samego siebie i szanuje relację. Nie chodzi o informowanie, o informowanie, tylko o komunikat, że jesteś dla mnie ważna i dbam o twoje poczucie bezpieczeństwa, gdy mnie nie ma przy tobie. I nie zostawia miejsca na domysły. Troska o spokój drugiej osoby, transparentność i otwarta komunikacja dla dojrzałego mężczyzny to jest priorytet. To są podstawy zdrowej relacji. Dużo ludzi mówi, że jeżeli ona jest sama, to z nią trudno jest wytrzymać, bo ma jakiś defekt, ma podły charakter albo jest roszczeniowa i tym podobnie. To odpowiedz, że jestem sama, ponieważ mam wysokie standardy i tego samego oczekuję od mojego partnera. Nie zadowalam się byle kim. Nie, nie zadowolę się byciem z tym niewłaściwym i niedojrzałym. I proszę o tym pamiętać. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.